Panowie, witajcie ponownie na kanale. Jestem Krzysztof i dziś zagłębimy się w temat, który budzi ogromną ciekawość. Czego kobiety naprawdę pragną w związku? Widzicie, czasami to, co kobieta mówi, że chce, wcale nie jest tym, co naprawdę przyciąga jej uwagę lub buduje głęboką więź. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak naprawdę zdobyć jej zainteresowanie, zostań ze mną. Zaraz podzielę się 5 ukrytymi zachowaniami, których kobiety skrycie pragną, ale rzadko o nich mówią. To trochę jak podejście stoików. Patrzenie poza oczywistość i dostrzeganie tego, co naprawdę ma znaczenie. Zobaczmy, co tak naprawdę przyciąga kobiece spojrzenie. Ale zanim zaczniemy, subskrybuj kanał, jeśli chcesz nauczyć się, jak dzięki stoicyzmowi zbudować silniejsze, bardziej wartościowe relacje. Każde wideo to krok w stronę lepszego panowania nad własnym umysłem i tworzenia głębszych więzi. Zaczynajmy. Pierwsza rzecz może cię zaskoczyć. Ona chce, żebyś ją ignorował i był zajęty. Tak, wiem, brzmi dziwnie, prawda? Żadna kobieta nigdy nie powie ci wprost: proszę, zignoruj mnie. To brzmiałoby absurdalnie, prawda? Ale tutaj tkwi sedno sprawy. To, co naprawdę ją przyciąga, to postrzeganie cię jako mężczyzny o wysokiej wartości. A bądźmy szczerzy, kogo uważamy za wartościowego? Kogoś, kto ma swoje życie, kto jest pochłonięty swoimi celami, kto nie siedzi bezczynnie, czekając na kolejną wiadomość na telefonie. Nie mówię, żebyś zniknął dla samej zabawy, ale czasem, gdy jesteś mniej dostępny, w jej głowie pojawia się myśl: on musi być zajęty. Może jest kimś ważnym. Może ma teraz mnóstwo rzeczy na głowie. I właśnie to rozbudza jej ciekawość. Zaczyna się zastanawiać, dlaczego on nie poświęca mi uwagi, czym on się zajmuje, co jest dla niego tak ważne. I tutaj wchodzi stoicyzm. Filozofia stoików uczy nas, by skupić się na tym, co możemy kontrolować, ale też przypomina o zachowaniu spokoju i niezależności. Jako mężczyzna, który kieruje się stoicyzmem, rozumiesz, że twoja wartość nie zależy od nieustannego szukania aprobaty innych. Masz kontrolę nad swoim czasem, priorytetyzujesz to, co dla ciebie ważne i nie pozwalasz, by emocje sterowały twoimi decyzjami. Skupiając się na swoim życiu, na pracy, pasjach, celach, naturalnie tworzysz aurę mężczyzny, który ma swoją misję.
I to właśnie sprawia, że jesteś atrakcyjny. To nic innego jak stoicka cnota samokontroli w praktyce. Nie uleganie impulsom, ale konsekwentna praca nad sobą. Teraz wiem, że może się to wydawać sprzeczne. Przecież kobiety mówią, że pragną uwagi, prawda? Ale kiedy dostają jej za dużo, często zaczynają tracić zainteresowanie. I tu właśnie leży paradoks. Kobiety nigdy ci tego nie powiedzą, ale klucz tkwi w równowadze. Jeśli jesteś zawsze dostępny, możesz sprawiać wrażenie, że szukasz aprobaty, że jesteś zależny od jej uwagi. Ale jeśli pokazujesz, że masz własne priorytety i nie czekasz na kolejną wiadomość czy telefon, ona zaczyna dostrzegać w tobie mężczyznę, który wnosi do jej życia coś więcej niż tylko uwagę. I to właśnie buduje prawdziwą więź. Podsumowując, czasem postawienie siebie na pierwszym miejscu i bycie mniej dostępnym może faktycznie zwiększyć jej zainteresowanie. Ale nie traktuj tego jak gry i nie manipuluj jej emocjami. Kluczowe jest, by być autentycznym, naprawdę zajętym, realizującym własne cele i prowadzącym życie, które wzbudza podziw. Pamiętaj, że jako stoik twoje poczucie spokoju i wartości pochodzi z wewnątrz, a nie z uwagi innych ludzi. Mając to na uwadze, naturalnie przyciągniesz właściwy rodzaj zainteresowania. Dobra, teraz przechodzimy do kolejnego kluczowego elementu, który może zupełnie zmienić dynamikę twojego związku. Ona chce mieć swoją przestrzeń i chce, żebyś był z tym w porządku. Może cię to trochę zaskoczyć. Możesz myśleć, ale czy zazdrość nie jest oznaką, że mi zależy? Czy nie powinienem być trochę opiekuńczy? Pewnie słyszałeś to tysiące razy. Kobiety chcą czuć się pożądane. Chcą wiedzieć, że ci zależy. Może sam to przeżyłeś. Lekkie ukłucie zazdrości, gdy spędza czas ze znajomymi albo gdy inny facet okazuje jej zainteresowanie. To normalne, że w takiej sytuacji można poczuć się zagrożonym. Ale oto prawda. Okazywanie zazdrości wysyła niewłaściwy sygnał. Sprawia, że wyglądasz na niepewnego siebie. Może nawet tego nie zauważasz, ale w tym momencie pokazujesz jej, że wątpisz w swoją wartość. Możesz myśleć, że chronisz swój związek, ale ona odbierze to jako brak pewności siebie. A to, uwierz mi, nie jest atrakcyjne. Wyobraź sobie taką sytuację. Ona jest na spotkaniu ze znajomymi, a ty zaczynasz ją wypytywać, dopytywać o szczegóły.
A może nawet sugerować, że ktoś z jej otoczenia może się jej podobać. Co zaczyna myśleć? Nie ufa mi? Boi się, że go zostawię? Myśli, że nie jest dla mnie wystarczający? A to, mój przyjacielu, może stopniowo podkopywać jej uczucia do ciebie. I tutaj właśnie stoicyzm może być twoją największą siłą. Stoicy uczą, że nie mamy kontroli nad tym, co robią inni. Jedyne, co możemy kontrolować, to nasze własne reakcje. W kontekście relacji oznacza to, że musisz zaufać sobie i zaufać jej. Jeśli ciągle ją sprawdzasz, kontrolujesz, z kim rozmawia, z kim się spotyka, działasz z pozycji strachu. Strachu przed stratą, strachu przed byciem niewystarczającym. A stoickie podejście? To świadomość własnej wartości, bez potrzeby szukania potwierdzenia u kogokolwiek. Wiesz, kim jesteś. Jeśli ona jest z tobą, to dlatego, że chce być. Nie dlatego, że ją do tego zmuszasz. Nie musisz nieustannie udowadniać swojej wartości, bo już ją znasz. Pomyśl o tym. Kiedy okazujesz spokój i pewność siebie, wysyłasz dużo mocniejszy sygnał. Pokazujesz: ufam ci, ufam sobie. Jestem pewien tego, co mogę zaoferować. A to, uwierz mi, jest niesamowicie atrakcyjne. Pewność siebie, a nie zazdrość, buduje szacunek. Mówi jej: już cię zdobyłem, nie muszę niczego udowadniać. A gdy działasz z pozycji wewnętrznego spokoju, tworzysz w relacji przestrzeń, w której również ona czuje się bezpiecznie. Jesteście razem, bo chcecie być razem, a nie dlatego, że boicie się straty. Więc co powinieneś zrobić, kiedy spędza czas z innymi ludźmi lub gdy jakiś facet z nią flirtuje? Zaufaj jej. Zaufaj, że wasza więź jest na tyle silna, by przetrwać zewnętrzne rozpraszacze. Nie czuj się zagrożony. Zamiast tego skup się na tym, by stale być najlepszą wersją siebie, mężczyzną pewnym siebie, niezależnym i świadomym swojej wartości. Stoicy uczą nas, że spokój umysłu pochodzi z naszego wnętrza, a nie z kontrolowania wszystkiego wokół. A kiedy naprawdę przyswoisz sobie tę filozofię, zobaczysz, że jej przyciąganie do ciebie się pogłębi, bo dostrzeże, że jesteś nie tylko pewny siebie, ale także pewny waszej relacji. I nie zrozum mnie źle. Nie ma nic złego w tym, by pokazać, że ci zależy. Chodzi o znalezienie właściwej równowagi, prawda? Bycie opiekuńczym, ale bez popadania w niepewność.
Okazywanie uwagi we właściwy sposób, bez przytłaczania jej czy prób kontrolowania sytuacji. Gdy to opanujesz, gdy pokażesz, że jesteś pewny siebie i swojej wartości, zauważysz, że przyciągasz ją do siebie jeszcze bardziej. Więc następnym razem, gdy poczujesz ukłucie zazdrości, zatrzymaj się na chwilę, zastanów się nad swoją wartością i zamiast ją przesłuchiwać, zaufaj waszej więzi. Twój spokój i pewność siebie będą o wiele potężniejsze niż jakakolwiek zazdrosna reakcja. A teraz coś dużego. I to może cię naprawdę zaskoczyć. Ona chce, żebyś miał koleżanki. Brzmi dziwnie, prawda? No bo kto przy zdrowych zmysłach chciałby, żeby jego partner przebywał w towarzystwie innych kobiet? Ale uwierz mi, wiele kobiet w głębi duszy tego chce. Nawet jeśli nie mówi tego wprost. Dlaczego? Bo gdy widzi, że masz koleżanki, daje jej to pewność. Pokazuje, że inne kobiety są tobą zainteresowane. To sygnał, że jesteś wartościowym mężczyzną. Kimś, kto przyciąga uwagę. A to sprawia, że czuje się przy tobie jeszcze bezpieczniej i jeszcze bardziej do ciebie lgnie. Wiem, co pewnie myślisz. Ale co jeśli zacznie być zazdrosna? Co jeśli jej się to nie spodoba? Jasne, może wyrazić swoje obawy, może nawet powiedzieć, że czuje się z tym niekomfortowo. Ale głęboko w środku fakt, że inne kobiety są tobą zainteresowane, działa na twoją korzyść. Uświadamia jej, że jesteś mężczyzną o wysokiej wartości. I tu dzieje się magia. Co ciekawe, ta zazdrość, którą odczuwa, niekoniecznie jest czymś złym. Jasne, może być lekko nieprzyjemna, ale w rzeczywistości działa na twoją korzyść. Nie chodzi o to, by wzbudzać w niej niepewność, ale by pokazać jej, że jesteś kimś, o kogo warto się starać. Może poczuć lekkie ukłucie zazdrości, ale jednocześnie to jeszcze bardziej podsyca jej przyciąganie do ciebie. Dlaczego? Bo uświadamia jej, że masz opcję. Zdaje sobie sprawę, że nie jest jedyną osobą, która chce twojej uwagi. A to poczucie rywalizacji sprawia, że jeszcze bardziej chce cię zatrzymać. A jeśli twoje koleżanki są atrakcyjne? Tym lepiej. Gdy widzi cię w otoczeniu innych kobiet, zwłaszcza jeśli są piękne lub charyzmatyczne, pojawia się zdrowe wyzwanie. Zaczyna myśleć, inne kobiety chętnie zajęłyby moje miejsce, chciałyby być z nim, muszę się postarać, żeby wciąż był mną zainteresowany. Teraz, jak to się łączy ze stoicyzmem?
To właśnie tutaj piękno filozofii stoickiej naprawdę się ujawnia. U jej podstaw stoicyzm uczy nas, abyśmy skupiali się na tym, co możemy kontrolować i odpuszczali potrzebę kontrolowania innych ludzi. Dotyczy to również niepróbowania zarządzać uczuciami partnerki, ani niepokoju o jej reakcję na twoje życie towarzyskie. Kiedy żyjesz z wewnętrznym spokojem i pewnością siebie, nie czujesz potrzeby, aby się usprawiedliwiać czy cokolwiek udowadniać. Wiesz, że jesteś wartościowy i pozwalasz, aby twoje działania mówiły same za siebie. Stoickie podejście przypomina nam, że nie możemy kontrolować tego, co czują inni, ale możemy kontrolować własne reakcje. Więc kiedy masz przyjaciółki, a twoja partnerka reaguje zazdrością lub niepewnością, zamiast pozwolić, aby to cię wytrąciło z równowagi, zachowaj spokój. Zaufaj swojej wartości i waszej relacji. Jeśli zobaczy, że jesteś pewny siebie i nie przejmujesz się jej reakcjami, tylko wzmocni to jej pociąg do ciebie. To właśnie twoja opanowana reakcja pokazuje siłę. Siłę, która wynika z tego, że wiesz, iż jesteś kompletny i nie potrzebujesz potwierdzenia swojej wartości od nikogo innego. Więc nie unikaj przyjaźni z kobietami. Żyj autentycznie. Pokaż jej, że jesteś mężczyzną, który ma wybór, ale to właśnie ją wybrał. Nie próbuj manipulować ani kontrolować sytuacji. Pozwól, aby naturalna dynamika działała i zobacz, jak jej zainteresowanie tobą rośnie. Pewność siebie, świadomość własnej wartości i spokój w swoich działaniach sprawią, że będziesz bardziej atrakcyjny niż jakiekolwiek gry czy sztuczki. I pamiętaj, w stoicyzmie skupiamy się na wewnętrznym spokoju. Nie pozwalamy, aby zewnętrzne okoliczności, takie jak zazdrość czy opinie innych, zakłócały ten spokój. Jeśli ona czuje się zagrożona lub zazdrosna, niech to będzie jej droga do przepracowania tego, a nie twoja. Skup się na byciu najlepszą wersją siebie, a reszta sama się ułoży. Hej, chwila przerwy. Zgadzasz się z tymi ukrytymi słabościami? Napisz komentarz „widzę to” i podziel się swoimi przemyśleniami. Kontynuujmy rozmowę. Dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Ona chce, żebyś miał silne opinie i przejmował inicjatywę. To może wydawać się sprzeczne z intuicją, więc posłuchaj uważnie. Pewnie słyszałeś, jak kobiety mówią, że wolą bardziej pasywnego partnera, kogoś, kto jest wyluzowany, prawda?
Może mówią ci, że lubią kogoś elastycznego, kto po prostu zgadza się na wszystko, czego chcą. Ale oto sedno sprawy. Choć niektóre kobiety mogą mówić, że tego chcą, w głębi duszy o wiele bardziej pociąga je mężczyzna, który wie, czego chce i potrafi przejąć prowadzenie. Teraz możesz pomyśleć, a co jeśli wyjdę na zbyt kontrolującego lub dominującego? Chodzi nie o bycie dyktatorem, ale o bycie zdecydowanym. Kimś, kto ma jasną wizję tego, czego chce. Pomyśl o tym, ile razy byłeś w towarzystwie osoby, która nie potrafi podjąć decyzji? Może byłeś w grupie, która zastanawiała się, gdzie pójść na jedzenie i zawsze jest ten jeden gość, który nie może się zdecydować. To frustrujące, prawda? Ale kiedy jesteś tym, który mówi, idziemy tutaj, ludzie to szanują. Dokładnie tak samo jest w związkach. Kiedy stanowczo trwasz przy tym, czego chcesz, czy to wybór restauracji, planowanie, czy po prostu wyrażanie swoich myśli na dany temat, pokazujesz pewność siebie. Pokazujesz, że nie dajesz się łatwo przekonać innym i że wiesz, kim jesteś. I uwierz mi, pewność siebie to jedna z najbardziej atrakcyjnych cech, jakie możesz mieć. Kobiety są przyciągane do mężczyzn, którzy nie boją się wyrażać swoich opinii i trzymają się swoich decyzji. Teraz pewnie myślisz, ale nie chcę wyjść na aroganckiego czy apodyktycznego. Chodzi o równowagę. Silne opinie nie oznaczają, że ignorujesz myśli innych, ale że czujesz się dobrze we własnej skórze. Masz odwagę wyrażać siebie i przejmować inicjatywę, kiedy to konieczne. Pomyśl o tym w ten sposób. Najbardziej szanowani przywódcy, ci, którzy zdobyli autorytet, to ludzie, którzy biorą odpowiedzialność za swoje decyzje. Nie czekają, aż ktoś inny zdecyduje za nich. Prowadzą, ponieważ mają jasny cel i pewność w swoich działaniach. I to prowadzi mnie do kluczowego elementu stoicyzmu, który doskonale łączy się z tą koncepcją. Jedną z głównych zasad stoicyzmu jest życie w zgodzie z naturą i kierowanie się tym, co naprawdę cenisz. Stoicy uczą nas, że powinniśmy dopasować nasze działania do naszych wewnętrznych wartości, nie pozwalając, by opinie innych lub strach przed popełnieniem błędu nami kierowały. Prawdziwy stoik nie waha się, jeśli chodzi o swoje fundamentalne przekonania. Bierze odpowiedzialność za swoje wybory i nie szuka potwierdzenia na zewnątrz. W związku taka stoicka postawa oznacza bycie wiernym sobie i konsekwentne trwanie przy swoich decyzjach. Zamiast starać się zadowolić wszystkich wokół lub nieustannie się wahać, bierzesz odpowiedzialność za swoje wybory.
A kiedy to robisz? Kiedy kierujesz się swoimi zasadami i prowadzisz z pewnością siebie, automatycznie stajesz się bardziej atrakcyjny. Kobiety nie chcą kogoś, kto stale szuka aprobaty lub wątpi w siebie. Chcą kogoś, kto jest pewny tego, kim jest. Więc nie bój się przejąć inicjatywy i wyrażać swoich opinii. Pokaż jej, że masz jasny kierunek w życiu. Miej odwagę podejmować decyzje, zarówno te duże, jak i małe. I nawet jeśli nie zawsze się z tobą zgodzi, będzie cię za to bardziej szanować. I co najważniejsze, piękno stoicyzmu polega na tym, że nie chodzi o to, by zawsze mieć rację. Chodzi o to, by być ugruntowanym w swoich przekonaniach i żyć z integralnością. Kiedy kierujesz się pewnością siebie, nie tylko sprawiasz, że ona czuje się do ciebie bardziej przyciągana, budujesz też głębsze połączenie ze sobą, zakorzenione w świadomości, że jesteś wystarczający taki, jaki jesteś. Więc następnym razem, gdy staniesz przed decyzją, czy to w związku, czy w życiu, przejmij stery. Podejmij ją i zaufaj, że twoja pewność siebie uczyni cię bardziej atrakcyjnym. Bo kiedy jesteś wierny sobie i silny w swoich przekonaniach, naturalnie przyciągasz ją jeszcze bardziej. Dobrze, porozmawiajmy o czymś, co może cię zaskoczyć. Ona pragnie namiętności, ale w krótkiej formie. Tak, wiem, co sobie myślisz, ale czy nie każda kobieta marzy o długich, romantycznych nocach przy świecach? Cóż tak, ale to nie cała prawda. Być może nie wiesz, że wiele kobiet w rzeczywistości woli krótkie, intensywne doznania niż długie, rozciągnięte w czasie romantyczne gesty, które często sobie wyobrażamy. Nie zrozum mnie źle. Romantyzm i więź emocjonalna są ważne, ale czasami wybuch pasji i ekscytacji może być o wiele bardziej porywający niż mogłoby ci się wydawać. Rzecz w tym, że kobiety, tak jak my, są tylko ludźmi i ich potrzeby oraz pragnienia nie zawsze są takie, jakich się od nich oczekuje. Czasami pragną spontaniczności, iskry, tej nieodpartej chemii. Pomyśl o tym. Przypomnij sobie moment, kiedy byłeś z kimś i poczułeś tę intensywną, niemal elektryzującą więź, której nie trzeba było przedłużać. Może nawet nie musieliście zbyt wiele mówić. Po prostu była między wami ta niewidzialna energia, która sprawiała, że chwila wydawała się żywa.
Właśnie o to chodzi. Ekscytacja, intensywność i odrobina nieprzewidywalności. Wiem, że niektóre kobiety mogą mówić, że wolą wolniejsze, bardziej emocjonalne i troskliwe tempo intymności. Mogą mówić, że szukają czegoś głębszego na poziomie emocjonalnym. Ale tutaj jest haczyk. Kiedy dasz jej mieszankę pasji i intensywności, kiedy sprawisz, że wszystko pozostanie ekscytujące i nieprzewidywalne, dotrzesz do czegoś głębszego. Właśnie tego wiele kobiet naprawdę pragnie. Chodzi o znalezienie równowagi między więzią a chemią. Nie każda chwila musi być powolna i przemyślana. Czasami wystarczy jedna iskra, by rozpalić ogień. Nie oznacza to jednak pośpiechu czy braku szacunku. Chodzi o zrozumienie odpowiedniego momentu i rytmu. Chodzi o tworzenie chwil, w których oboje możecie poczuć tę intensywność i ekscytację oraz o to, by dostrzec piękno w zwięzłości. Chodzi o to, by zostawić ją z pragnieniem więcej. Nie tylko w sensie fizycznym, ale także emocjonalnym. Gdy intymność trwa zbyt długo i jest zbyt rozwlekła, może czasem stracić swoją magię. Ale gdy zawiera w sobie odpowiednią dawkę pasji i intensywności, pozostawia niezatarte wrażenie, o którym będzie myśleć jeszcze długo później. A teraz, jak to wszystko łączy się ze stoicyzmem? Otóż stoicka filozofia uczy nas, aby w pełni przeżywać chwilę obecną, bez nadmiernego analizowania i planowania każdego szczegółu. Chodzi o bycie w pełni obecnym w danej chwili, bez próby kontrolowania lub przewidywania jej wyniku. To dotyczy nie tylko życia, ale także intymności. Stoicy wierzyli, że należy cieszyć się tym, co się ma, bez zbędnych komplikacji i przywiązania do oczekiwań. Pomyśl o intymności jako o momencie do doświadczenia, a nie o zadaniu do odhaczenia. Stoik podszedłby do tej chwili z nastawieniem pełnej obecności, przyjmując intensywność i ekscytację bez presji, by trwała wiecznie. Chodzi o jakość, a nie ilość. I to właśnie czyni te chwile wyjątkowymi. Więc zamiast skupiać się na liście rzeczy, które powinieneś zrobić, skoncentruj się na połączeniu, na tym, co wydaje się właściwe w danej chwili i pozwól, by wszystko płynęło naturalnie. Kiedy przyjmiesz tę stoicką perspektywę, zrozumiesz, że pasja i intensywność nie muszą być skomplikowane. Muszą po prostu być prawdziwe, spontaniczne i autentyczne.
I to właśnie wtedy zauważysz różnicę w swoich relacjach, ponieważ nie zmuszasz niczego do działania. Pozwalasz, by wszystko rozwijało się w swoim własnym tempie. Więc jeśli chodzi o intymność, pamiętaj, czasami mniej znaczy więcej. Krótkie, namiętne chwile, pełne intensywności i ekscytacji, mogą stworzyć więź, która utrzymuje się o wiele dłużej niż cokolwiek, co jest rozciągnięte lub zbyt zaplanowane. A kiedy nauczysz się łączyć pasję z obecnością, będziesz miał głębszą, bardziej znaczącą więź, nie tylko z nią, ale także z samym doświadczeniem. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że to dało Ci cenne wglądy w to, czego kobiety naprawdę pragną, ponieważ to, co mówią, nie zawsze jest tym, czego naprawdę pragną. Pamiętaj, by zwracać uwagę na jej działania i zrozumieć ją na głębszym poziomie. Dzięki za oglądanie. Po więcej porad zostań członkiem, by uzyskać ekskluzywne treści. Zostaw komentarz, pisząc: jestem pewny siebie i mam kontrolę. I nie zapomnij polubić, subskrybować i pozostać pozytywnym.